No cześć, z beta w alfa. Mentalność, która zmienia wszystko. Facet staje się alfą. Nie przez pieniądze, nie przez ubrania, nie przez wygląd, ale przez mentalność. To sposób działania, postrzegania i myślenia. Beta oddaje kontrolę, a alfa ją przejmuje. To jest zasadnicza różnica między tymi dwoma typami. Jakie są trzy główne różnice między beta a alfa? Beta. Boję się stracić kobietę, bo żadna już mnie nie zechce i nie wiem, czy znajdę inną. Alfa. Wiem, że mam wybór, więc nie trzymam się kurczowo jednej kobiety, bo przecież jest ich wiele. Jeśli ta nie spełnia moich wymagań, to pójdę gdzie indziej. Kobiety czują tę różnicę natychmiast, a alfa nigdy nie inwestuje więcej niż dostaje. Beta. Zgadzam się na wszystko, byle tylko jej nie stracić. Alfa. Stawiam granice. Jeśli dla ciebie to za dużo, to tam są drzwi. Alfa nie boi się samotności, co czyni go po prostu atrakcyjnym. Kobiety kochają alfy, czy tam sigmy. Beta. Potrzebuję, aby ona mnie chciała, bo wtedy czuję się wartościowy. Alfa. Przecież ja czuję swoją wartość, z nią czy bez niej, bo alfa nie szuka aprobaty, on ją daje. No dobra, powiesz Patrycja, ale co dalej? Już ci mówię, co dalej. Jak przejść tą przemianę? Jak stać się chociaż cząstką takiego mężczyzny? Pamiętajcie, że tak jak w wielu komentarzach się pojawiało, nie każdy jest stworzony do tego, aby być alfą, ale czasem praca nad własnymi słabościami nie tyle macie zrobić na alfę, ale da ci poczucie bezpieczeństwa, będziesz lepiej sam ze sobą się czuł, więc może warto spróbować. Po pierwsze, zacznij stawiać siebie na pierwszym miejscu. Jesteś ty i nikt oprócz ciebie się nie liczy. Przestańcie mi płakać w komentarzach, że rodzina jest ważna, bo ludzi sukcesu, alfy i resztę ludzi, którzy chcą osiągnąć cokolwiek w tym życiu, mało to interesuje. My widzimy swoje rodziny, ale mamy własne granice i te granice są nieprzekraczalne. Jeśli ktoś, nawet z naszej rodziny, będzie nam chciał wejść na głowę, to gwarantuję Wam, że osoby, które wiedzą doskonale, dokąd idą i znają swoją wartość, nie pozwolą na to, aby nawet członek ich rodziny wszedł nam po prostu na głowę. Nie ma takiej możliwości. Numer dwa. Poćwicz odpuszczanie. Jeśli tobie coś nie służy, jeśli masz wrażenie, że coś niszczy ci życie, że coś nie jest w tym miejscu, w którym powinno być, to po prostu to zakończ. Bez żalu, bez pretensji, bez dziwnych akcji. Po prostu odejdź od rzeczy, które ci nie służą. Numer trzy. Nie bój się utraty. Jedyna rzecz, której powinieneś się brać, brać to każdy może, słuchaj. Jedyna rzecz, której powinieneś się bać, to utrata siebie, bo tego już nie odzyskasz. Numer pięć. Zbuduj zasady i granice, których nie łamiesz dla nikogo, nawet dla własnej rodziny. Powinieneś mieć takie zasady i taką dyscyplinę, którą naprawdę kierujesz się w życiu. I nie ma znaczenia, kto do ciebie z czymś przychodzi, czy to jest twoja rodzina, twoja żona, twój mąż, ktokolwiek. Ty tych zasad nie łamiesz dla nikogo. Numer sześć. To już jest ostatni podpunkt. Przestań szukać miłości na siłę. Zacznij szukać szacunku i wpływu. Tam, gdzie znajdziesz szacunek, tam znajdziesz i miłość. Ale miłości bez szacunku już nie. Przemiana z bety zaczyna się od środka. To ty musisz być przekonany, że chcesz zmienić coś w własnym życiu, że musisz sam z sobą czuć się jak lider, że ty nie jesteś byle chłopkiem do przeginania pały. Ty musisz znać swoją wartość wewnętrznie i nie dawać sobie wmówić, że jesteś gorszy od kogoś innego albo że nie masz wartości, tylko i wyłącznie dlatego, że twoja kobieta miała zły dzień. Ja jestem zwolennikiem zakańczania wszystkiego, co wam nie służy. I sama tym się kieruję w życiu. Jeśli cokolwiek nie służy mojemu życiu, przeszkadza mi, robi problemy albo po prostu jest niewygodne, to ja się tego pozbywam. I ja wiem, że większość z was powie, że jestem może nie do końca uczuciowa w tym wszystkim, co robię, ale żeby żyć życiem, którym się chce żyć, trzeba nauczyć się odpuszczać rzeczy, które nam nie służą. Po prostu. Nie wiem, czy oglądaliście odcinek o budowlańcach i o rozwodzie za kwiaty. Gdzieś wam tutaj podlinkuję. Albo na końcu wam wepnę kartę na środku ekranu.
I tam powiedziałam wyraźnie, że jeśli mój mąż zacząłby z kimś flirt i kupiłby tej kobiecie kwiaty, i ja bym się o tym dowiedziała, to dostałby papiery rozwodowe szybciej niż mu się wydaje. I wiele z was się zburzyło, co za kwiaty rozwód? Tak, za kwiaty rozwód. I czy byłoby mi żal? Pewnie tak. A z drugiej strony, jeśli ktoś nie okazałby mi szacunku, który mi się należy, bo uważam, że ja nie robię w życiu nic, abym być w ten sposób potraktowaną, to w takim wypadku te papiery byłyby miguniem, bo ja stawiam siebie na pierwszym miejscu i najpierw jestem ja, a później jest cała reszta. I mój mąż doskonale o tym wie. I zawsze mu mówię, że on powinien traktować siebie dokładnie tak samo. I ja wiem, że większość z was powie, ale to nie jest miłość, bla, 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 bla. My się bardzo kochamy. Tylko że każdy z nas ma swoje zasady i ma swoje granice, które są po prostu nieprzekraczalne. Jeśli zrobisz coś, że ja stracę do ciebie szacunek, to tego szacunku już u mnie nie odzyskasz. A rozpoczęcie z kimś flirtu i tak dalej, i tak dalej, nie wiadomo jakie dziwne rzeczy, każdy ma ustalone zasady w swoim związku. I jeśli ty tą zasadę złamiesz, to najpierw jestem ja. Mnie nie interesuje, co ty miałeś na myśli, robiąc taką głupotę. Mnie interesuje moja osoba, jak ja się z tym czuję, jak ja w tym wszystkim potrafię się odnaleźć. I tylko i wyłącznie ja w tym momencie dla siebie jestem ważna. Więc przestańmy mówić do innych ludzi, że to, że oni siebie stawiają na pierwszym miejscu, to są turboegoiści. Jeśli ktoś mnie chce nazwać egoistką, proszę bardzo. Mi z moim egoizmem jest fantastycznie, nie zamieniłabym go na nic innego. Dlatego, że funkcjonuję jak funkcjonuję, mam swoje granice, mam swoje zasady, które są nieprzekraczalne dla nikogo, nieważne kto to jest. No to moje życie wygląda tak, jak wygląda, bo ja nie naginam się i nie jestem flagą i nie będę komuś takała, jeśli nie mam ochoty tego robić. Jeśli mam inne wartości, inne zasady niż ktoś, to nie będę mu przytakiwała na ślepo, bo ja nie jestem zupą pomidorową, żeby mnie wszyscy lubili. Nie każdy musi się zgadzać z moim zdaniem, ale moje zdanie dla mnie jest najważniejsze. Więc ty też powinieneś mieć własne zdanie, własne zasady, własne granice i powinieneś ich pilnować jak lew. Więc tak to właśnie zrób. Wtedy będziesz najszczęśliwszy, bo nie będziesz czuł wewnętrznego, wewnętrznej, wewnętrznego bólu tego, że ugiąłeś się, do czegoś, co niekoniecznie chciałeś zrobić. Więc nigdy tego nie róbcie. To do niczego dobrego nie prowadzi. A pamiętajcie, że zdrowie psychiczne jest najważniejsze. Właśnie po środku ekranu w tym momencie wyświetlił się film. No, o tych kwiatach, o których właśnie mówiłam, więc jeśli ten odcinek przypadł Ci do gustu, tamten również Ci przypadnie. Dzięki za oglądanie. Wszystkiego dobrego.